Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Szkiców w ruchu. Dzisiaj chcę wrócić do pewnego wątku, który rozpocząłem parę albo kilka tygodni temu, mianowicie ćwiczenia wzmacniające tułowia z obciążeniem. A jak skończyłem tamten odcinek, to tak potem sobie uświadomiłem, że jeszcze jest właściwie parę rzeczy, które chciałem Wam pokazać w tym temacie. Rzeczy, z którymi sam osobiście sobie eksperymentuję i w ten sposób ćwiczę. A także pomyślałem, że dołożę to do tego, żeby był pełniejszy obraz pewnego wątku wzmacniania tułowia z niewielkim obciążeniem. To będą dwa ćwiczenia, oba będą z hantlem. Tak jak wcześniej ćwiczę na bardziej miękkim podłożu, a no, czuję się po prostu bardziej komfortowo, szczególnie chodzi o biodra, żeby nie przetaczać sobie bioder po twardym i nie zgniatać sobie stawów biodrowych. A także jest to z tym związane. A, no dobrze, pokażę najpierw jedno, pierwsze, a potem oczywiście drugie. Pokażę najpierw całe ćwiczenie, a potem trochę o nim opowiem i pokażę tak naprawdę, jak można się go, no, opowiem trochę o szczegółach. Tak, także um, noga tym razem leży w bok, druga noga stoi do sufitu, ręka jest podparta, głowa jest podparta. Unoszę głowę, jednocześnie sięgam tą ręką do góry, przybliżam do tej stopy, która jest w powietrzu. I z powrotem. To jest ćwiczenie jednostronne, oczywiście <laughs> raz po jednej, znaczy trzeba trochę po jednej, potem po drugiej, dla równowagi. Ale w tym sensie, że się ich nie łączy. Bardzo jest ćwiczenie w ciekawy sposób wzmacniające tułów, bo jest to nie tylko, nie tylko ruch zgięcia poprzez to, że unoszę głowę, tak? Tutaj unoszę głowę, wspieram ją wprawdzie na ręce, żeby nie przeciążyć odcinka szyjnego, czyli ta ręka jest tutaj podparta na łokciem na podłodze, także unoszę głowę, ale jednocześnie jest tutaj element rotacji. Tak? A jednocześnie bezpieczny ruch dla kręgosłupa, ponieważ tutaj nie nadwyrężam kręgosłupa w ruchu zgięcia, tylko leżę sobie w miarę płasko na, na podłodze. Teraz tak, tutaj ważnym elementem jest ten ruch obracania bioder. Tak jak unoszę nogę, no chyba że masz taki zakres w biodrze, że możesz leżeć płasko na podłodze i położyć sobie rękę w bok, nogę w bok. Dla większości osób jednak to nie jest Ten przedział możliwości ruchowych. W związku z czym jak odchylam nogę w bok, to to biodro musi się unieść troszeczkę, żeby zrobić miejsce do tego ruchu, tak? Czyli skręcam tutaj plecy, unosząc tę część pleców, gdzie noga stoi do podłogi, tak? Natomiast tutaj jak unosimy rękę z ciężarem, unosimy nogę, to jest ten element, który nas tutaj, chociaż nie, w obie strony nas wzmacnia, tak? Ale gdy wracam e, nogą do sufitu, to mogę pomóc sobie przez przybliżenie tej części pleców do podłogi, czyli położenie pośladka z powrotem na podłodze, czyli unoszę nogę nie tylko przywodzicielami, czyli tymi mięśniami, które tutaj są po wewnętrznej stronie uda, ale jednocześnie wykorzystuję silne mięśnie w tułowiu do tego, żeby unieść nogę do sufitu. E, czyli unoszę nogę, unoszę rękę, unoszę głowę. Także mamy tutaj element rotacji, jak i element zgięcia. No i oczywiście można sobie z tym, pokażę to jeszcze z tej strony. Ten ruch, ten ruch trochę nawiązuje, być może pamiętacie z jednej z poprzednich lekcji, gdzie żeśmy sobie leżeli na, na boku i sięgaliśmy ręką do sufitu. To nie jest ten sam ruch, ale jednocześnie ma ten element, ponieważ unosząc rękę z unoszeniem nogi, to jednocześnie obracam się na bok i tutaj mam ten ruch unoszenia barku od podłogi. Oczywiście potem na drugą stronę i e, tyle, ile masz ochotę, z takim ciężarem oczywiście, jak masz ochotę. To jest akurat trzy kilogramy, w sam raz dla mnie. Mógłbym mieć parę <laughs> kilogram lub dwa więcej, ale pewnie dużo nie. To mi na razie wystarcza. Raczej wolę zrobić więcej powtórzeń niż męczyć się. Tyle męczyć się, że nie lubię się męczyć, <laughs> chociaż coraz mniej, ale obciążać z dużym ciężarem. <clears throat> Dobra, drugie ćwiczenie. Um, Nawiązuje oczywiście do tego i do tych poprzednich, które pokazywałem w poprzednim odcinku związanym z ćwiczeniami wzmacniającymi. Gdzie jest ten ciężar? Um, Był taki ruch, gdzie żeśmy sobie unosili jedną nogę z ciężarkiem w tamtym poprzednim odcinku. Tak?
Teraz natomiast dołożę do <laughs> tego drugą nogę, ale wtedy muszę wyciągnąć, znaczy dla mnie jest to przynajmniej wygodniejsze, jak wyciągnę tę rękę spod głowy i będę ją miał tutaj dla stabilizacji. Teraz unoszę obie nogi, mogę też tą ręką sięgnąć tu i potem kładę nogi. Oczywiście w pełnym zakresie ten ruch wygląda w ten sposób. E, Możesz sobie pozostać w małym zakresie, jeśli taka rotacja Ci nie pasuje. Jeśli potrzebujesz podpierać głowę, to sobie ją podpieraj, wtedy jest to ulga dla odcinka szyjnego, ale stopniowo można sobie wędrować coraz dalej. Dlatego mi jest wygodniej to robić z ręką prostą, ponieważ by unieść nogi od podłogi, no nogi to jest całkiem konkretny ciężar ciała, tak? Jedna noga waży około dwadzieścia procent ciała, ciężaru, więc możesz sobie wyobrazić, jaki to jest, jaki dźwigasz ciężar na dużej dźwigni, tak? Więc żeby mieć się czym zaprzeć, to wygodniej jest wyprostować tę rękę i mieć ją na podłodze, ale z drugiej strony, żeby chronić głowę, szyję, nie przeciążyć szyi, można mieć głowę podpartą. To już sobie możesz wybrać, który wariant wolisz. No dobrze, pokażę jeszcze to samo ćwiczenie, tylko z innego ujęcia. Czyli albo z wersją, gdzie ta ręka jest wyciągnięta w bok, może po drugiej stronie. I mogę tą, tą ręką sięgać aż w tę stronę. Wtedy w pełniejszym zakresie e, ćwiczę staw barkowy, albo z wersją, gdzie głowa jest podparta. No i oczywiście, jak zawsze, zachęcam do ostrożności, ponieważ to jest, działamy tutaj na dużych dźwigniach, tak? Zarówno ręka, w której jest e, ciężar, mniejszy lub większy, nieważne, to jest, e, znaczy ważne, tak? Ale im większy ciężar, tym większe obciążenie.
Oraz nogi, które są po drugiej stronie tej przeciwwagi, są, wszystko to się dzieje na dużych dźwigniach, więc jest to tutaj rotacji, ruch rotacji w kręgosłupie. Im lepiej skoordynowany ten ruch, zorganizowany ten ruch wzdłuż całego kręgosłupa, tym przeciążenie jednostko-, obciążenie jednostkowe na dany segment kręgosłupa oczywiście jest mniejsze. <coughs> Dlatego ostrożnie z tym ruchem, jeśli czujesz, że taki ruch rotacji jeszcze nie jest dla Ciebie, to oczywiście odpuść to sobie albo rób w minimalnym zakresie, powoli, delikatnie, aż tę ruchomość w większym zakresie zyskasz. No dobrze, jak zawsze zachęcam do <laughs> regularnej praktyki ruchowej, do systematycznego ćwiczenia, zadbania o swoją sprawność ruchową. To tyle na dziś, dziękuję. Zapraszam na moją stronę, gdzie znajdziecie więcej lekcji ze świadomym ruchem, lekcji w metodzie Feldenkraisa, gdzie w bardzo subtelnych ruchach, często minimalnych ruchach wchodzimy w głąb i przyglądamy się temu, co się dzieje wewnątrz, gdy robimy sobie najróżniejsze ruchy. Oczywiście nie wszystkie ruchy są minimalistyczne, nie wszystkie lekcje są minimalistyczne, są lekcje, które są ruchami obszernymi, dynamicznymi, dużymi. Wszechstronność lekcji ruchowych w metodzie Feldenkraisa jest przeogromna, pokazując nam pełne, może nie pełne, ale ogromne spektrum możliwości ruchowych ludzkiego organizmu. A także zapraszam również w tę stronę. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnych odsłonach. Pozdrawiam, cześć.